Dla Grześka Arek nie jest zwykłym klientem w garażu Dudy. To dobry znajomy, w związku z czym postanowił przygotować dla niego pewną niespodziankę. Z tym zadaniem zwrócił się do Nikifora. To zaufany artysta, który przy poprzednim projekcie urodzinowego Mustanga dla brata Grześka przeszedł samego siebie. Pomalowanie kasku to dla niego robota na poczekaniu.
Fajnie to pochlapałeś farbą, powiem ci.
Wiesz, dla mnie...
Jakby w zęby dostał i wiesz, i krew mu się puściła i to podczas jazdy. Dobre.
<laughs> Dla mnie Joker się bardziej kojarzy, wiesz, że dużo ludzi zamordował i posłał na tamten świat.
A, rozumiem. Czyli kogoś przegryzł i pojechał dalej, tak?
I se pojechał dalej, dokładnie.
Dobre, dobre. Niki, jak zawsze kawał dobrej roboty. Mistrzostwo świata. Bardzo mi się podoba, naprawdę. Zabieram, uciekam. Dzięki bardzo.